Nie pozwoli mi spocząć. Blada kobieto, uwolnij mnie. Ta mierna magia mnie nie powstrzyma. Pamiętam wszystko. Wróciłem służyć memu zabójcy. Przyszedłem po ciebie, LeBlanc. Twój czas minął, oszustko. Zdradzieckie ścierwo! Apokalipsa! Krwaw! Rzeź! Niegodni! Żałośni! Słabi! Beznadziejni! Wolny! Uwolniony! Blada kobieto, uwolnij mnie! Nie pozwoli mi spocząć. Wróciłem służyć memu zabójcy. Ta mierna magia mnie nie powstrzyma!